Cześć kochani, dziś chciałabym Wam powiedzieć trochę więcej o moim sposobie na piękne włosy. Teraz moje włosy zbyt piękne nie są, muszę o nie odpowiednio zadbać i to zrobimy dziś razem. Będzie to mój taki rytuał pielęgnacyjny, moja nowa pielęgnacja włosów. Chciałabym Wam opowiedzieć parę słów o diagnozie moich włosów, którą przeszłam na stronie włosymoichmarzeń.pl. Jest to strona L'Oréal Paris i tam odpowiadamy na kilka krótkich pytań, które dotyczą naszych włosów, ich stanu. Opowiadamy o ich długości, o ich stanie i są nam rekomendowane produkty, które mają nam te włosy naprawić, poprawić, odbudować, pomóc po prostu naszym włosom. I w mojej diagnozie wyszło mi, że powinnam stosować serię z argininą. Jest to ta czarna seria Elseve. Na pewno ją znacie ze sklepów, ja dobrze ją znałam, ale powiem Wam szczerze, że nie podejrzewałam, że taki wynik uzyskam w teście i że ta seria akurat zostanie mi zarekomendowana, ale stwierdziłam, że spróbuję i że z Wami podzielę się moimi rezultatami. Używam jej od jakiegoś czasu, widzieliście ostatnio zajawkę na Instagramie i opowiem Wam troszeczkę więcej o tej serii, a na koniec pokażę Wam też, jak układam moje włosy ostatnio, żeby wyglądały pięknie i żeby pokazać pełne możliwości moich włosów, jakby moje włosy w najlepszej możliwej odsłonie. Mam długie włosy, mam włosy gęste, mam ich sporo, ale mam suche końcówki i ostatnio po wakacjach mi zaczęły wypadać. Tego bardzo nie lubię w tym okresie przejściowym, lato, jesień, że właśnie włosy stają się już takie mniej, nie są już takie pełne życia, nie są już tak lśniące, no i potrzebowałam tutaj pomocy. Zacznijmy w takim razie od szamponu. Jak widzicie, taka duża pojemność. Jest to szampon z argininą i proteiną, które mają działać właśnie na włosy wypadające, na włosy osłabione i takie zmatowione. Będzie to idealne właśnie na ten czas w roku. System działa na trzy sposoby. Odbudowa włókna włosa, odżywienie od nasady i włosy rosną mocniejsze. Co jest fajne właśnie w tej serii, to to, że włosy nie są po stosowaniu oklapnięte, nie są obciążone, tylko właśnie są odżywione, odbite od nasady i czuć, że te włosy są faktycznie mocniejsze. Zobaczycie to zaraz, jak nałożę wszystkie produkty. Dalej mam odżywkę wzmacniającą z tej samej serii. Trzy kroki. Odbudowa włókna włosa, odżywienie od nasady, dwa razy mocniejsze włosy. I polecam Wam oczywiście stosowanie pełnych serii, ponieważ sam szampon nie wystarczy, moim zdaniem sama odżywka nie wystarczy, dopiero jak zastosujecie całą serię, będziecie mieć pełnię rezultatów. I później mam jeszcze maskę. Jak wiecie, ja zawsze używam maski na moje włosy. Tutaj mamy taką fajną w dużej pojemności, duży słoiczek, bo mamy tu aż 300 ml i tą maskę trzymamy troszeczkę dłużej na włosach, ale to zaraz wszystko zobaczycie. Maska zawiera serum wzmacniające, więc dodatkowo podbija jeszcze działanie szamponu i odżywki.
I ja lubię ją podtrzymać trochę dłużej na włosach, żeby właśnie zadziałała na te moje nie dość, że od nasady, ale też końcówki. I tą maskę nakładamy na całe włosy, także tutaj nie jest tak jak w przypadku innych masek, że skupiamy się tylko na końcówkach. Jeżeli chcemy uzyskać efekt takich naprawdę odżywionych w pełni włosów, nakładamy od nasady aż po końce. Czwarty produkt, który mi tutaj wyszedł w mojej diagnozie, to jest olejek. Jak wiecie, uwielbiam olejki do włosów, zawsze stosuję olejki. I to jest połączenie 6 olejków kwiatowych. Ta seria, jak widzicie, fioletowa. Magiczna moc olejków, eliksir odbudowujący. Bardzo fajny skład, jeżeli chodzi o zawartość olejków. Jest to kosmetyk wielofunkcyjny, możemy stosować go zarówno na wilgotne włosy, zaraz po umyciu, tak jak ja to zrobię, na suche w ciągu dnia, jeżeli tego potrzebujecie, albo na same końcówki, kiedy chcecie właśnie ułatwić sobie rozczesywanie, kiedy są poplątane w ciągu dnia, także tutaj możliwości jest wiele, możecie stosować jako takie wykończenie fryzury, kiedy już włosy są zupełnie suche, czy układacie na szczotkę, czy suszycie suszarką, możecie na sam koniec jakby zmoczyć sobie trochę dłonie i po całych włosach sobie tutaj przejść i rozprowadzić ten preparat. Także bardzo fajny, wielofunkcyjny kosmetyk, a fajne w tej serii jest to, że przepięknie pachnie. Zakochałam się w zapachu. 90% kobiet potwierdza, że produkt dodaje ich włosom wspaniałego blasku. Naprawdę będą się błyszczeć. Zobaczycie. No i oczywiście będę dziś układać włosy na szczotkę. Tego chyba jeszcze tutaj z Wami nie robiłam, ale jest to mój ostatnio ulubiony sposób na układanie moich włosów i zobaczycie, że naprawdę są przepiękne i mocno, mocno wyciągnięte i pełne blasku. Oczywiście zostańcie ze mną do końca, bo mam dla Was świetne rozdanie. Będziecie mogły wygrać zestawy, które wyjdą Wam w Waszej diagnozie, także już teraz zapraszam Was do robienia diagnozy na stronie Włosy Moich Marzeń, a teraz zabieramy się za mój rytuał pielęgnacyjny.
We're going out, it's a beautiful day. Looks like the sun is here to stay. Birds sing for summer, the grass is so green. The bluest sky you've ever seen. Now don't get me wrong, who knows what the future holds, but for now, I wanna hold on to this electric feeling. I wanna hold on to this electric feeling. The evening creeps in, but we're staying out, strumming hits on old guitars. The mood is so perfect, the songs keep us warm, watching the sunset and the stars.
Now don't get me wrong, who knows what the future holds, but for now, I wanna hold on to this electric feeling. I wanna hold on to this electric feeling. It's times like these I love being here. It's times like these when the sky is so clear. It's times like these, every moment I wanna say. It's times like these, for this feeling I wouldn't trade. I wouldn't trade it. I wouldn't trade it. Oh, yeah. It's a beautiful day. It's a beautiful day. It's a beautiful day. Whoa. It's a beautiful day. Now don't get me wrong, who knows what the future holds, but for now, I wanna hold on to this electric feeling. I wanna hold on to this electric feeling.
Kochani, ja już jestem po stylizacji, jak widzicie. Oczywiście moje włosy są proste, mają taką strukturę, więc nie są jakoś mocno podkręcone, ale dzięki temu, że były układane na szczotce, to są odbite u nasady, są takie bardzo lśniące, no i końcówki są właśnie delikatnie wywinięte. Także ja uwielbiam taki sposób układania włosów i zauważyłam, że na samej szczotce zostało mi mniej włosów. Włosy są zdecydowanie silniejsze, są bardzo, bardzo błyszczące po używaniu tych produktów, są takie mocniejsze U nasady nie są w ogóle osłabione. Końcówki nabrały życia w końcu. Są takie bardziej sprężyste, całe włosy po całej, całej długości. Także ja jestem zachwycona i teraz, wiecie, będę się dotykała, macała moich włosów, bo czuję się, jakbym wyszła dosłownie od fryzjera. Osiągnęłam bardzo podobny efekt dzięki odpowiednim produktom, no i oczywiście dzięki odpowiedniemu suszeniu na szczotce. Co do samych produktów, to nie dość, że mają przepiękny zapach, bardzo łatwo się je aplikuje. Nawet tutaj widzieliście, jak nakładałam wszystko po kolei. Naprawdę przyjemna aplikacja, przyjemny zapach, dosłownie sam relaks i czuję, że włosy są zupełnie inne, także musicie koniecznie spróbować. Ja Was zachęcam, żebyście weszli na stronę i wzięli udział w testowaniu. Możecie na stronie Włosy Moich Marzeń po zrobieniu sobie diagnozy wygrać zestaw odpowiedni dla Was i niekoniecznie będziecie mieli dobrany ten sam zestaw pielęgnacyjny, być może będzie to inny zestaw, w zależności od tego, jakie Wy macie włosy, czy gęste, długie, suche, czy może nie macie problemu z suchością włosów, ale z wypadaniem, łamliwością, może kręcone. Tak, uważam, że każde włosy są inne i każde powinny mieć właśnie odpowiednią pielęgnację, także zachęcam Was do kliknięcia w link poniżej i wzięcia udziału, naprawdę warto. Dodatkowo mam dla Was jeszcze rozdanie tutaj pod filmem. Wystarczy, że wejdziecie na stronę, zrobicie diagnozę, także pamiętajcie, żeby zrobić diagnozę i wkleicie tutaj poniżej wynik Waszej diagnozy, co Wam wyszło i dokończcie zdanie: dzięki włosom moich marzeń czuję się i napiszcie tutaj, co czujecie, jak się czujecie, jak czują się Wasze włosy i wybiorę 10 najbardziej kreatywnych, ciekawych komentarzy i nagrodzę zestawami. Oczywiście do wygrania będą zestawy te, które Wam wyszły w diagnozie. Zachęcam Was serdecznie, linki macie na dole, mam nadzieję, że testowanie Wam się podobało. Nie jestem profesjonalistką, ale osiągnęłam naprawdę profesjonalne rezultaty. Bardzo, bardzo mi się te włosy podobają, jestem zachwycona, będę je teraz cały czas dotykać. Dobrze, kochani, ja kończę. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli chcecie oglądać więcej filmów o mojej pielęgnacji włosów, to zostawcie mi kciuki do góry i widzimy się już w kolejnym filmie. Pa, pa!